Tak, socjalistyczny krawacik, to eurowybory. O. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym felietonie. Tym razem no, mój felieton jest ostatni przed ciszą wyborczą. Patrzcie, zobaczcie, ja się przygotowuję tak do eurowyborów, wiecie, tu Eurokołchoz czeka, no to ja też tak odpowiednio, wiecie, towarzysze, krawacik, to tamto. Nie no, oczywiście bekę sobie robię. A jeszcze jedna rzecz, jakbyście słyszeli takie odgłosy, albo takie borowania, nie, to nic złego się nie dzieje, to nie żaden dentysta, sadysta, ani żaden kandydat do Europarlamentu nie torturuje swojego wyborcy, który nie chce na niego głosować, nie, nie, nie. To sąsiedzi robią sobie remont, więc w razie gdyby takie odgłosy były, to z góry przepraszam, ale no cóż, czasami jakoś trzeba sobie lokal odremontować i wzajemnie musimy się zrozumieć. Moi drodzy, tutaj dzisiaj właściwie spróbuję zrobić takie małe podsumowanie, ponieważ zadajecie bardzo dużo pytań na temat, na kogo głosować, jak głosować. Powiem wam tak, ja wam na antenie nie podpowiem, na kogo głosować, bo to jest tak naprawdę kwestia waszego sumienia, nie mojego. Nie musicie głosować tak, jak Kołodziejczyk będzie głosował, czy rodzina Kołodziejczyka. Nie, macie zagłosować zgodnie z własnym sumieniem. To jest najważniejsze. Czy to będzie taki czy inny wybór, to jest wasz wybór i ja za niego nie będę odpowiadać i nie zamierzam wam podpowiadać, co macie robić. Mogę wam tylko zdradzić pewną tajemnicę, jaką ja się posługuję. Mianowicie ja głosuję na tych, którzy się sprawdzili. Mam taką prostą metodę. No, głosuję na tych, którzy się sprawdzili. Głosuję na tych, którzy nie szkodzą Polsce. I tyle. Ja na przykład jestem bezczelny, ale to już wiecie. I potrafię do jakiegoś, nie wiem, posła, senatora, kogoś tam przyjść i poprosić nawet nie we własnej sprawie, tylko w czyjejś sprawie, tak jak już prosiłem wielokrotnie w sprawach innych osób. I jeżeli ta osoba jedna, druga, trzecia czy piąta się sprawdzi, to ja taką osobę mogę polecać. A jeżeli się nie sprawdzi, no to przepraszam bardzo, ale ten gościu nie będzie miał mojego poparcia, bo niby z jakiej paki, za przeproszeniem. No, mówiłem wam o pewnej osobie piastującej dosyć wysokie stanowisko w Radomiu, w władzach samorządowych Radomia, która obecnie kandyduje też do Europarlamentu i prawda, ta osoba się nie sprawdziła. Więc ja tej osoby absolutnie nie będę polecał, bo dlaczego? I na nią na pewno nie zagłosuję, na tą osobę. Dlaczego? Bo się nie sprawdziła. Bo poszedłem do tej osoby i mówię, jest sprawa do załatwienia, nie Kołodziejczyka, tylko chorej osoby. Trzeba pomóc, tu, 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 ułatwić administracyjnie pewne rzeczy. Tak, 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 skontaktujemy się. Tak, tak, tak. I co do dzisiaj tak się kontaktuje. Rozumiecie? To tacy to nam są niepotrzebni. To po prostu takich to nawet omijajcie szerokim łukiem. Nie ma co. Nie ma co. Ja wam nie wymienię nazwiska, bo jakbym wymienił nazwisko, to ja bym automatycznie zrobił reklamę, tego nie chcę. Ale wy wiecie, kto to jest. Doskonale wiecie i pamiętajcie, omijajcie tą osobę szerokim łukiem. Dlatego ja na przykład głosuję sobie na tych, którzy się sprawdzili i którzy są patriotami, którzy nie donoszą do Brukseli na przykład na Polskę. No, ja na takich nie głosuję na przykład. Prawda? Nie głosuję na wariatki, które po prostu robiły siwy dym w Sejmie tylko po to, żeby synunia wypchnąć do Rady Miasta w Toruniu na przykład, prawda? Notabene powiem wam szczerze, że Prawo i Sprawiedliwość no, ma mistrzów PR-u jakichś zatrudnionych <laughs> w swoich szeregach, bo ci ostatnio po mistrzowsku wytrącili miecz z ręki właśnie szalonej mamuśki, która chciała zrobić nie wiadomo jaki protest i protest im wyszedł jak... Dobra, nie będę mówił jak. Ale sami widzieliście, jak to wyszło, prawda? Też trzeba głosować na takie osoby, które są wiarygodne, co do których mamy przekonanie, że nie będą, że nie oszukają nas po wyborach. Prawda? I to jest kolejny przykład, znowu pan Grupiński na przykład, to wymienię to nazwisko, bo on publicznie powiedział, że na razie tematu LGBTK+, coś tam jeszcze, KPZR, to oni jeszcze nie poruszają, bo wtedy wyborcy ci lokalni to by ich przegonili. Powiem wam więcej, wyborcy, wszyscy. Powinniście takich zdrajców od razu przegonić. Nie czekać na wybory. Rozumiecie? Nie ma miejsca w Polsce dla osób, które mówią tak, że dla kłamczuchów politycznych. Bo ja rozumiem, że politycy robią kampanię po to, żeby zaprezentować się mnie jako wyborcy, czy wam jako wyborcom i przedstawić wam swój prawdziwy program, czyli to, co oni chcą dla nas w przyszłości zrobić, albo jeszcze oprócz tego pochwalić się tym, co już zrobili.
Bo można i tak, i to, i to. Tymczasem nagle się okazuje, że oni tu gadają to, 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 to i nagle, ale o tym to nie powiemy, bo zrobimy później, bo tak to na władzy nie dadzą. Na takich też nie głosujcie. Dlaczego? No bo oni was okradną. To będzie coś takiego, że prawda, przyjdzie na przykład jakiś latarnik, zgwałci wam dziecko, prawda? No bo musiał, prawda, pokazać fizycznie, jak to się robi, będzie się tłumaczył, a oni zamiast go wsadzić za pedofilię, to powiedzą, że no, edukował. Mhm. Ale na księżach będą się wyżywać. Mało tego, będą zniesławiać, będą fałszywe świadectwa dawać, fałszywie oskarżać. Tak? Takich polityków ja nie chcę. Mam ich w nosie. To niech sobie idą, nie wiem, tam to Putin takich potrzebuje tam gdzieś na Zakaukaziu, czy gdzieś tam jeszcze, nie wiem. A Putin ma roboty pełno dla nich. Zatrudnia polskich, lewackich aktorów. To może ich też zatrudnić. No nie wiem, Timmermans może, jakiś inny pajac, prawda? No. Rozumiecie? Więc ja głosuję na takich, którzy reprezentują polski interes. Ja na takich głosuję. Ja nie głosuję na takich zdrajców. I od razu to mówię szczerze, ja wiem, że się narażę natychmiast na jakiś hejt. Nie, nie głosuję na zdrajców. Nie głosuję na popleczników w Brukseli, nie głosuję na popleczników Moskwy, nie głosuję na żadnych takich gości. Jakichś tam Biedroniów, nie Biedroniów. Słyszeliście ten słynny dowcip na temat Słupska, jak on został prezydentem, nie? Nie będę wam go tu cytował. Jak się wjeżdża do Słupska. No. Więc sami rozumiecie, ja nie głosuję na takich ludzi. Dla mnie tacy ludzie nie mają wiarygodności. Oprócz tego, <laughs> że patrzę im na ręce. Jako dziennikarz, ale także jako obywatel. Prawda? Co kupili, gdzie kupili, skąd mają. Prawda? No. Więc myślę, że warto im spojrzeć na rączki. Warto. I warto im się przyjrzeć. I naprawdę, uwierzcie mi, nie ma co głosować na zdrajców. Naprawdę. Bo to się obróci przeciwko nam. Później pójdzie taki do Brukseli i powie, no bo ja się pomyliłem, no nie?
A to była sprawa kluczowa, pamiętacie te ich pomyłki? Na przykład sprawa kluczowa, zatrudnienie polskich kierowców. O, na przykład. Ale to już jest inna sprawa, bo ta uchwała czy rezolucja, jak tam zwał, to zwał, to coś Europarlamentu jest wbrew zasadom wolności handlu. Tak. Bo jeżeli jakiś pracodawca płaci więcej, to niech pracownik idzie do niego pracować, a nie zmuszamy drugiego pracodawcę, żeby płacił więcej. Jeżeli są naprawdę konkurencyjni i płacą więcej, to Polacy nie będą chcieli pracować w polskich firmach, tylko będą pracowali we francuskich na przykład, prawda? Ale nie. Właśnie, czyli z jednej strony jest takie pierniczenie za przeproszeniem o wspólnej Europie, o wspólnym dobru, a z drugiej strony co? Totalne jego zaprzeczenie? Albo na przykład, nie wiem, pan Schetyna ostatnio przejął się obywatelami. Tak? Przejął się obywatelami. No jak się strasznie przejął? Powiedział, że powódź to kabaret. No brawo. Że rząd jak wypełnia, ja tu nie bronię rządu, broń Boże, ale po prostu jak ministrowie rządu polskiego wypełniają swoje obowiązki, zawieszają swoją kampanię i jadą po prostu reagować na krzywdę ludzką, to pan Schetyna mówi, że to kabaret. Kabaret to robi on i tacy jak on właśnie. Bo ja nie widziałem pana Schetyny, a naprawdę oglądam dużo mediów różnych, że pan Schetyna na przykład konkretnie coś załatwił dla mieszkańców zalanych wodą. Powiedział, słuchajcie, od jutra, nie wiem, Koalicja Obywatelska zgłosi projekt, żeby wam coś tam, nie wiem, rzucić. Jakieś pieniądze, coś, no ułatwienia w budowie, no nie wiem, cokolwiek. Nie. Takiego pomysłu nie było. A naprawdę uwierzcie mi, że ja oglądam różne stacje z przyczyn czysto zawodowych. Nie ma. Nie ma. Naprawdę nie ma. Nawet przychylne opozycji stacje nie podały tej jakże ważnej wiadomości od pana Schetyny. Że pan Schetyna i koalicja będzie tutaj działać na rzecz dobra mieszkańców i już konkrety jakieś zapowiedział. Nie, nie ma. Nie ma. Prawda? No ale następna sprawa z cyklu poznajmy ich po owocach. No, ktoś powie, że się czepiam opozycji, a rządu to nie krytykuje. Na razie mówimy o poznaj ich po owocach.
Niedawno zeznawała minister Chojna-Duch. Z Platformy, jakby nie było. I co mówiła? Że celowo właśnie oni wiedzieli o tej luce VAT-owskiej. Oni świetnie wiedzieli. I co? I nic nie robili. Dlaczego nic nie robili? Bo było to wygodne. Bo właśnie ich kolesie, przyjaciele, nie wiem, mocodawcy kradli. Dzięki temu zyskiwali pieniądze. I oni po prostu przymykali na to oko. Tak, taki był prawdziwy cel. Zobaczcie, zobaczcie, jak zareagowano na przykład na, bo to kwestia uczciwości jest, jak zareagowano na przykład na pomysł, żeby zrobić komisję pedofilską, ale ujmującą ludzi Platformy. O nie, takiej to my nie chcemy. Kościół tak, ale Platforma to nie. Właśnie. I to jest właśnie to. Po tym właśnie poznaj swojego polityka, bracie, siostro, właśnie poznaj tego polityka, co on myśli, co on mówi, jak on się zachowuje i wybierz. Krytykujesz tego czy tamtego, proszę bardzo, ale pokaż wzór, który ty chcesz wybrać. Ja nie mówię, że wszystko jest idealnie, ale jest lepiej niż było. Nie chodzi tutaj o chwalbę kogokolwiek, tylko właśnie pokazuję wam, jak to właśnie wygląda. Jak te wszystkie właśnie elementy się mają do siebie. Że donoszą do Brukseli, że sankcje by chcieli chętnie na Polskę, prawda, nałożyć. No i chcecie takich mieć? Ja na takich nie głosuję. Ja obojętnie, czy oni się będą nazywać PiS, czy PO, czy tam ktokolwiek. Na takich ludzi nie głosuję. Po prostu nie. Bo jestem patriotą. Jeżeli PiS czy jakaś inna partia jest patriotyczna i działa na rzecz Polski, to ja mogę na taką partię jako wyborca zagłosować. Ale w życiu na taką, która jest kłamliwa, oszukańcza, ukrywa przede mną swój fantastyczny, tajemniczy program, jakim jest LGBT i spółka z o.o., bo to plus to oznacza także, że zoofile, nekrofile i wszystko po kolei tam co leci. Różne zboki. Prawda? I ja mam coś takiego poprzeć? Nie ma mowy. Więc ja nie namawiam was do głosowania na konkretną partię. Ale pokazuję wam tajemnice pewnych zaułków politycznych. Prawda? Żebyście wiedzieli, że nie możecie wybrać osób przypadkowych, niekoniecznie znanych, żeby było jasne. Bo to, że ktoś jest znany, to nie znaczy, że on nie jest przypadkowy. Bo może być znany i przypadkowy równocześnie. Tylko chodzi o to, żebyście wybrali takie osoby, zagłosowali na takie partie, które się sprawdziły w praktyce, co do których macie pewność absolutną, że jest wielka szansa, że oni Polsce nie zaszkodzą, że oni będą działać dla dobra kraju, a nie przeciwko.
I na takich trzeba zagłosować. Niezależnie od nazwy. Na takich ludzi trzeba zagłosować. Dlatego właśnie wam mówię i was na to uczulam. I to bardzo mocno. Naprawdę, moi drodzy, uczulam was bardzo, bardzo, bardzo mocno na to. Bo inaczej nie będzie w naszym kraju dobrze. To nie są wybory nieważne. To są wybory jak najbardziej ważne, bo my później niestety musimy to prawo, które tamci wymyślą, my musimy później to prawo inkardynować, czyli wprowadzać u siebie na terenie Polski. Więc to nie jest takie nieważne. I dlatego mówię wam, głosujcie w sposób odpowiedzialny, głosujcie wyłącznie na tych, którzy się sprawdzają, którzy nie zawiedli waszego zaufania. Obojętnie, czy do tej pory byli posłami, czy może radnymi, czy zwykłymi ludźmi, a którzy chcą spróbować swojej szansy, bo takim też trzeba dać taką szansę. Więc głosujcie na tych, którzy są odpowiedzialni, bo łapownictwo, oszustwo, krótko mówiąc draństwo w polityce jest i pewnie będzie, ale trzeba je ograniczać, bo dzięki temu nasze życie społeczne i polityczne będzie bardziej znośne. Jak jedni mówią o mowie nienawiści, a sami tą mowę nienawiści stosują. To jest nie do pomyślenia. Może trochę bałaganu dzisiaj było w tych moich wypowiedziach, ale mówiłem wam od serca, więc dlatego tak, no nie, to naprawdę nie jest żaden europoseł torturujący wybory, ani żaden wyborca, ani żaden dentysta. <laughs> Także, moi drodzy, głosujcie jak uważacie. Sprzedałem wam trochę tej kuchni partyjnej, trochę tajemnic partyjnych, żebyście wiedzieli, jak co niektórzy potrafią oszukiwać i kłamać. Wybierzcie odpowiedzialnie. Ja się wybieram na wybory i wam to samo radzę. Idźcie na te wybory i oddajcie głos. Głos zgodny z waszym sumieniem. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i róbcie i głosujcie ku chwale ojczyzny. Do widzenia. Trzymajcie się.